Przenosimy się w czasie, to podróż w inny wymiar ludzkiej egzystencji. Niby te same pragnienia, a jednak w zupełnie innej atmosferze życia. Tuż za furtką skansenu Budownictwa Ludowego w Wolsztynie wkraczamy do wiejskiego świata z minionych wieków. Fantastyczną atrakcją jest XV-wieczny wiatrak Koźlak, przeniesiony z dzisiejszego kurortu w Sławie. Wiatrak jest wbrew pozorom konstrukcją dalece skomplikowaną w budowie. Najprościej jest opisać ją jako jedną bryłę, skrywającą w sobie część ruchomą oraz nieruchomą. Termin koźlak oznacza wiatrak ustawiany do wiatru na nieruchomej podstawie. Podstawa jest stała, natomiast cała reszta konstrukcji obraca się ręcznie w kierunku wiatru. Wolsztyński koźlak to najstarszy działający w Polsce wiatrak. Jego pochodzenie datuje się na rok 1603. Oczywiście po drodze przechodził sporo napraw wynikających ze zużycia materiałów oraz awarii, ale dziś bezpiecznie stoi na terenie skansenu i każdy może go obejrzeć z bliska, a nawet pod nadzorem przewodnika spróbować ustawić go do wiatru. Zabawa dla każdego murowana. Polecamy. Mamo patrz, mamo patrz, tam są kozy i owieczka! Krzyczały dzieciaki w ekstazie dziecięcej euforii na widok znanych z bajek zwierzaków. Doprawdy my też pognaliśmy przywitać się z żywą zwierzyną i spróbować pogłaskać choć jedną biegającą po zagrodzie kózkę czy owieczkę.
Nawet tu smaczne te papierówy. No.
Piękna zagroda należała do półrolnika z Reklinka. Jak widać na zdjęciu, składała się z chałupy stodoły oraz zagrody ze zwierzętami. Biegające kozy i owieczka chętnie nawiązywały więź z przybyszami z zewnątrz, którzy częstowali je rosnącymi w zagrodzie jabłkami. Zwierzęta przymilają się do ludzi, licząc na jakąś przekąskę.
Chatka Reklinek średniowieczna dopiero XIX wieku.
Niektórzy rzucali im zerwane jabłka z pobliskich jabłonek. Jednak pamiętajcie, karmienie na własną rękę zagraża zdrowiu zwierząt.
No. Zwierzyny, ołtarzyk. Tu mamy Pismo Święte. To dziecięce są takie śmieszne małe, nie? Malowane? Tak. Ło, tu przędzalnia jest, tutaj robili jakieś takie dywaniki różnego rodzaju.
Klimatyczne zabudowania odtwarzają prawdziwą wieś z pogranicza lubusko-wielkopolskiego o architekturze drewnianej wywodzącej się z XVIII i XIX wieku. Układ skansenu ma charakter przeciętnej wielodrożnicy, czyli zabudowań stawianych w wolnej koncepcji przy szlakach komunikacyjnych. To widać i czuć przemierzając drogi i domostwa skansenowej wsi.
Nasze kroki kierujemy do kwitnącej zagrody chłopa o statusie średnio zamożnego. Jego duża drewniana chata pokryta jest grubą kołderką ze słomy i trzciny.
Aha, tu jest karta.
Wnętrza skrywają domostwo oraz karczmę, czyli bardzo istotny lokal w tamtejszych czasach.
1706.
Na środku zagrody stoi spora studnia, z której korzystali domownicy oraz hodowane zwierzaki. Kawałek dalej wyłania się z półcienia pienny powóz, co świadczy o majętności właściciela oraz jego narzędziownia.
Wbijamy do tu jest.
Tuż obok wierny Burek stróżuje nad wszystkim w swojej budzie i rezydencji. Skansen Budownictwa Ludowego w Wolsztynie należy do niego.
Tu jeszcze by pośmigał. A te haftowane obrusy, ręczniki to są typowe. I tu łazienka. I taka izba kuchenna tu jest. Tu masz bochen, jaja, masło, tutaj łazienka,
Jak na tamte czasy przystało, w izbie kuchennej ustawione było łóżko, w której nocował najstarszy domownik.
tutaj jedli. I wszędzie w tych czasach tego, nie?
W takiej chacie żyło i mieszkało wspólnie kilka pokoleń, dlatego w łóżku mogła spać prawdopodobnie stara babka.
Te haftowane takie obrusiki, nie? W każdym domu.
Pokój stołowy to kilka krótkich łóżek, czyżby ówcześni mieszkańcy byli tacy malutcy?
I strasznie te krótkie łóżka mieli, nie wiem, malutcy byli, czy co.
Piękny piec kaflowy, fantastyczny wózek dla niemowląt i niewielkie wrzeciono, narzędzie służące do ręcznego przędzenia. Hafciarstwo było także bardzo popularne, co świadczy o wielkości wyhaftowanych obrusów rozwieszonych na ścianach odwiedzanych przez nas domostw.
Haftowane.
Oczywiście motywem przewodnim jest rodzina boska, Maryja i Jezus, ale i teksty nawiązujące do codziennego życia.
Nie, to prawdziwy piec. Nie ma ich.
Na przykład soli i chleba w domu potrzeba.
Tutaj piec, tak, do gotowania i do grzania hawiry.
A do czego to było?
Do jajek sadzonych.
A, no proszę. A tu co jest?
Współczesne też robią takie patelnie.
Ale to jakiś przepis masz. 1,5 litra mleka, 6 do 8 jajek, masełko. A to nie wiem, co to jest.
To jest gofrownica.
No. Otwórz.
Tu. Nalewało się. Najpierw się grzała ta powierzchnia, potem ciach i druga dopiekała.
Ty, no rzeczywiście, ale sprzęcio. Mhm.
Widzisz, za Niemców co mieli?
Ale sprzęcio.
No.
Nieźle. A tu jakie rozwiązania? Wygląda, jakby jakiś chleb można było wypiekać w tym.
Albo trzymać coś w cieple.
Naczynia, a to?
Teraz.
Żelazko. <laughs> Żelazko, tu lampa naftowa. Młynek do kawy. A ten sprzęt co to jest? Też taki ciekawy.
No to się kręciło coś. A, to mogło być do prażenia żaren, ziarna.
Aha. No to niezłe.
Albo kawy, do palenia kawy też mogło.
To też taki śmieszny.
No to było do kręcenia tej kefiru, maślanki.
A to był pokój typowo sypialny, ten. Wózek. Krótkie wyrko. Ołtarzyk, a tu też mieli piec taki kaflowy do grzania.
No bo to jest, wiesz, mieszkanie przy karczmie, no to bogatsi byli.
Wrzeciono. A tam dla dzieci, zobacz, jakie masz te łóżko małe.
Mhm.
I konik. No nieźle. Dobra. To idziemy obserwować teraz karczmę, tam.
Mhm.
A tu?
Tam masz taką kuchnię, jakby składzik, ale ja tam byłam i śmierdzi wielcowym masłem, więc
Chata bogaczej wersji człowieka to w porównaniu inny, lepszy świat.
Ale to współczesne.
Bogate wyposażenie izb oraz kuchni zrobiło na nas wrażenie. W zasadzie domownicy posiadali wszystkie sprzęty, z których korzystamy do dziś, tylko że w nowoczesnej formule i naszpikowane nowoczesną technologią. Wchodząc do przedsionka możecie skierować kroki w prawo do gospody lub w lewo do izby kuchennej i pokoju sypialnego.
Aha, tu była karczma.
Tu za futryną po lewej stronie zawieszono kropielnicę z wodą święconą, gdyż jak obyczaj nakazywał, każdy wchodzący zamaczał palce swojej dłoni i przed żegnaniem się czynił znak krzyża.
Muzyczkę przejścia.
W całym pomieszczeniu znajduje się sporo sakramentalników świadczących o przynależności domu do Boga.
Kręcili takie trofea. Aha, i kuferki, tak? Na bronkę.
A znak krzyża oczyszcza cząstkowo z grzechu i stanowi pewną formę ochrony przed złem. To taka prosta forma egzorcyzmu.
Tu co ciekawego.
Nas zaintrygowały wspomniane sprzęty domowe oraz piękne kaflowe piece. Zobaczycie, jak wyglądał garnuszek do gotowania jaj na piecu, specjalna nakładka do wypieku gofrów, różnorakie dzbanki oraz żelazko z duszą, czyli wkładem rozgrzewanym w piecu i potem wsuwanym do wnętrza żelazka.
Ubrana. To futerko. A, i kufer podróżny.
Oczywiście nie mogło zabraknąć sprzętu do wyrobu masła czy wypieku chleba.
Kufer chyba komunistyczne futerko.
Ja tu widzę sprzęt do prac rolnych. Sianokosy. Młockarnia szerokozbitka. A tam coś jest?
no siano.
Aha. A tu domek parobka, tam?
Domek parobka ukazuje kontrast statusu społecznego ówczesnych mieszkańców wsi w XIX wieku.
XIX wieku.
Jego prymitywna izba składa się z jednego okna, maleńkiego wizjera na tylnej ściance, krótkiego łoża zbitego z desek oraz dzbanka i misy do celów higienicznych.
Ojej. Tu nic nie ma.
Taki człowiek nic więcej nie posiadał.
Skrzynia na klamoty,
Tuż za drzwiami znajdowała się drewutnia, w której rąbano i przechowywano drewno na opał.
miska z sosną, woda, biurko takie typowo drewniane z sianem w środku, tu jakieś małe okienko i narzędzia, i miska, żeby się umyć rąk. No to grubo. No i taki miał widok chłop tutaj. No miał trochę ciężki żywot. A tu pomieszczenie na drzewo. Aha. Jest taka szopa na narzędzia. I co to za chatka? O, to jakiś ularz chyba mieszka.
Pszczelarstwo to rzemiosło znane ludzkości od jakichś 2000 lat. Popularność tego fachu wraca do łask i coraz więcej amatorów miodu oraz pszczółek zaczyna swoją życiową przygodę z tym tematem. Na terenie skansenu umieszczono dwa stanowiska z ulami, jedno z nich znajduje się tuż za chatą komornika ze Świętna.
I chatka pszczelarza. 1802 rok. Pochodzenie Świętno, Wolsztyn. O, jaki tu miał fajny piec.
Chodź poza tym metra.
Dobra, idziemy zobaczyć, że warto trzeba.
Aha. Czyli tradycyjnie tutaj toaletka, haftowane ręczniki, obrazy, Jezus, aniołowie, Maryja, ołtarzyk. A to kuchnia była jakaś taka, tak? Mhm.
Rozkład kuchnia.
No widzisz, teraz każdy by chciał mieć apartament 200-metrowy, a kiedyś na 20 metrach siedzieli.
No i siedzieli na przeniesieniu.
Tak. Jeden piec jak tu nagrzał, to tu było ciepło, ale tyle osób w takiej izbie siedzieć to...
Musiał nie być mroźno.
I kibelek serduszko na zewnątrz z tego wynika. To tu chyba bogatsze było jakieś takie gospodarstwo.
Olendrowie w Polsce. Ważną dla historii wielkopolskiego osadnictwa byli napływowi przybysze z Holandii i Niemiec, zwani na ziemiach polskich Olędrami.
Ze zwierzyną.
Wnieśli oni sporo w rozwój codziennego życia na ziemiach polskich, w szczególności na terenach zalewowych i podmokłych, na których zajmowali się melioracją. Do dziś mieszkańcy Holandii uchodzą za mistrzów w tej dziedzinie.
Stodoła olenderska.
Co ciekawe, osadnictwo Olendrów oparte było na regulacjach prawnych, przywilej lokacyjny, wolność osobista, brak uzależnienia od pana.
Koło nowego pomocnika.
Taki kształt egzystencji osadników pozytywnie wpływał na rozwój ziem, na których się osiedlali. Lokalna ludność uczyła się od Olendrów, jak ujarzmiać i zagospodarować trudne podmokłe tereny, a wolność życia znacząco wpływała na wydajność rolniczą. Pan nadający Olendrom ziemię mógł wówczas wyciągnąć jeszcze większe dochody dla siebie.
Różne maszyny, ale co do czego to nie wiadomo.
Nie wskaże, bo kto powiedział znajdzie.
No to tak.
To też jest jakaś pralka. Pewnie tarło, o. Mhm. To też jest korbel. To nie działa.
Nie?
No to też jest do prania, patrz. Pierwsza pralka.
Rondo macht den Wasztank.
No, wrzucali tu, kręcili, to się tam obracało i tarło.
No może. Taki pierwowzór prani, można powiedzieć.
Mhm.
No dobra, idziemy dalej.
Nie, nie. A jak tyś to zrobiła? Czekaj, stój. Czekaj, czekaj.
Już a la kombajn. Ją puść, jak nie ma ludzi, to ją można puścić. Jest serduszko. Ciekawe, czy czynne jest w ogóle. Zaraz to obadamy. Ja pierniczę, ty, działa. Ale akcja. Zamykamy ten kibel. Tu mamy też chatę olenderską. O, 1770, to tu starszy. Ciemne jak w dupci. I też klasyka. Wrzeciono, piec, kufer, stół taki do jedzenia. Ło, tu było niezłe wyrko. Tu wszyscy leżeli jak chickeny. W środku. Nieźle. Aha, tu była kuchnia. Tutaj przygotowywali różne z mąki strawy. No. Bochen, krajanica. No to taka bogata chata widać. A to tu? To jest jakiś system wentylacji chyba tu. Nieźle. A co to jest za browar w ogóle? Tu jest za masełka.
No to już to było niezłe.
No nieźle tam leżeli, ale ciepło mieli przynajmniej. A tu palenisko.
Zobacz, ile tych pieców tu mieli, a to połączone wszystko jest. Aha, i tu sobie wchodzili, mieli zwierzynę drobną. Jakieś prosiaki czy kozy. Mhm. I piękne ule. Aha. A tutaj sobie pszczółki wlatują. No takie zabytkowe. I tu jeszcze rzut okiem na taki stary wóz strażacki. To wszystko przecież było takie drewniane. O, proszę. Gustaw Ewald. Tu plecione jakieś kosze, takie na różności.
Czy wiecie, jak działa młyn do zboża i jak wygląda robota młynarza? To nie była wcale bułka z masłem. Młynarz musiał swoje odcierpieć, jednak pomysłowość ludzka i potrzeba stały się matką wynalazków. Wiatrak, aby mógł spełnić swoją rolę, musi zostać ustawiony pod wiatr w taki sposób, żeby śmigi pod jego wpływem zaczęły się obracać i wprowadzić w ruch wał skrzydłowy. Z wałem połączone są natomiast kolejne elementy ruchome, aż do napędu kamieni, które ścierały zboże na mlewo. Dalej trafiały do skrzyni mącznej, gdzie następowało odsianie mąki. Koźlaka mogła ustawić do wiatru jedna osoba.
Szkoda, że
Praca młynarza wraz z postępem technicznym stawała się coraz lżejsza, jednak nic nie zastąpi prestiżu i godności tego zawodu. Dzięki młynowi i młynarzowi ludzie codziennie mogli wypiekać chleb i mieli co jeść. Czy zgadzacie się z nami? Idąc spacerkiem wzdłuż szumiącego w polu złotego zboża, przystanęliśmy na chwilkę przy replice kapliczki ze świętą Jadwigą. Warto przystanąć naprzeciw niej i złapać chwilę zadumy oraz zostawić choć jedną zdrowaśkę. Wizyta w skansenie Budownictwa Ludowego w Wolsztynie była dla nas wyjątkowo przyjemną podróżą w czasie. Uwielbienie do wiejskich klimatów jest dla nas dodatkowym łącznikiem z tym miejscem. Ten kawałek sporej dawki historii regionu oraz Polski stanowi konkretny argument za tym, aby tutaj przyjechać i zasmakować dawnego życia na wsi. Takiej lekcji nie zastąpią wam żadne wykłady w szkole oraz nauka o tym.
co to za chatka? O!
To trzeba zobaczyć na własne oczy, podotykać, poobcować i wchłonąć.
To Jakiś ulak chyba był.
Nas to miejsce urzekło swoją autentycznością, sprawiło, że zaczęliśmy przeszukiwać dostępne materiały o tematyce wiejskiego życia z tamtego okresu, budownictwie oraz osadnictwie, oleandrach i historii tego regionu. Polecamy Wam tę podróżniczą miejscówkę i namawiamy do przyjazdu do Wolsztyna. Koniecznie wstąpcie do Skansenu Budownictwa Ludowego.
Czyli chatka pszczelarza.
Pozdrawiamy Was, do zobaczenia, cześć.